Zapraszamy do bajki Wierszopełki. W szafie. Gdy do szafy dziś zajrzałam, to za głowę się złapałam, bo bałagan był, był tam wielki, poplątany na supełki. Nogawki spodni nie do pary, w kalosze się sprytnie schowały, kolorowe czapki i szaliki otuliły wiązane buciki. Podkoszulki wraz z swetrami i szkolnymi spódnicami wieżę wysoką zbudowały i nagle wszystkie pospadały. Rumor zrobił się niesłychany, niezbyt zresztą pożądany. Krótki zaczęły się, kurtki zaczęły się śmiać, tenisówki im wtórować. Pan kapelusz się obraził, że mu brzuszek się wygładził. Krawat supeł swój zacisnął i wraz z paskiem gdzieś zawisnął, a mama dała wyraźnie znać, że natychmiast mam iść spać.